Musi być wyżej. Pewnie, że tak. Dobra, spotykamy się. No witam, spotykamy się przy Polonezie. Dzisiaj pokażę parę rzeczy, które trzeba tutaj ogarnąć, naprawić i pojedziemy niedługo do mechanika to ponaprawiać. Zapraszam do środka. No i jesteśmy w środku. Pierwsza rzecz, którą muszę powiedzieć, no to bardzo mi się podoba ogólnie wnętrze tego samochodu. No nie wygląda za specjalnie staro, każdy mówi Polonez, Polonez, stary wóz. Ale w środku jest takie połączenie, no, drugiej połowy lat 90. No, ze starym Polonezem jeszcze Caro, bo kierownica jeszcze jest stara, chociaż w tamtym od Caro był tutaj znaczek FSO, tutaj mamy DU, FSO, więc połączenie starego z nowym. Ja specjalnie jakoś nie czuję się, siedząc tutaj w tym Polonezie, jakbym siedział właśnie w samochodzie, który ma 20 lat. Jakoś tak czuć się w miarę, czuję się tutaj w miarę, tak, że tak powiem, nowocześnie, oczywiście jak na stary samochód, ale no nie odbiega to od innych samochodów z epoki, czy nawet, nie wiem, współczesnych. No jakoś tak nie czuć za bardzo, muszę przyznać, że nie czuć za bardzo, że to jest coś starego, no. Dobra, ale tyle jeśli chodzi o tutaj wrażenia wizualne. Przekręcę kluczyk, ale na razie go jeszcze nie odpalimy. I zwróćcie uwagę, gdy włączę światła, tutaj, to są światła mijania. Zapala nam się właśnie tutaj ta kontrolka czerwona. Sprawdziłem już w tej książce, jest to kontrolka od immobilizera. I prawdopodobnie jest jakieś zwarcie, bo przecież z jakiego powodu miałoby to się zapalać? No, jak nacisnę jeszcze raz głębiej, też zostaje. Czyli nacisnę raz, o, zgaszę teraz w ogóle, nacisnę raz, jest, nacisnę drugi raz, też jest. To samo się robi, gdy tutaj dźwignię od świateł drogowych wciskam. O, widzicie? Tam się zapala oczywiście kontrolka od świateł, ale zapala też się od immobilizera. To jest kontrolka od immobilizera. Jeszcze raz mówię, może teraz zbliżę, nie wiem jak tutaj z fokusem w tej kamerze, no spróbujmy. O, a teraz nie zaskoczyła, słuchajcie. Jak lekko kliknę, czekaj, jak lekko kliknę, zapala się tamto, ale jak mocniej, nie. O, widzisz, czasem zaskakuje, czasami nie ten. O, mryga, mryga. Podejrzewam, że jest jakieś zwarcie. Podejrzewam, że jest jakieś zwarcie. Z tego samego powodu prawdopodobnie, ale to też mogę się mylić, zapala się tutaj kontrolka od pedału hamulca. Tutaj oczywiście jest hamulec z ABS-em. No, jak nacisnę go, to od razu ona zniknie, zwróćcie uwagę. Widzisz? Zniknęła. Też podejrzewam, że może być to albo zwarcie, albo brak, ja wiem, jakiegoś płynu hamulcowego. Później podczas jazdy w ogóle ta kontrolka chyba się nie zapala, a będziemy to jeszcze oczywiście sprawdzać. Radio.
Jakie teraz tutaj się wyciągało? Release. To chyba tak, ten sam problem prawdopodobnie zwarcie. Albo uszkodzone radio. Zwróćcie uwagę. Włożyłem. Jakie teraz się zapalało? Mode chyba. Albo to. Off. No teraz nie zaskoczyło. Czasami się zapala, czekajcie. Czasami działa, czasami nie. Ta kieszeń w ogóle też jakaś taka rozwalona jest, taka wychodzi, wypada tutaj. Może tam coś też nie styka, nie łączy. Dobra. Never mind. Spróbujmy jeszcze raz. Chcę wam pokazać, że raz działa, a raz czasami nie. No teraz nam nie chce zaskoczyć. Może mocniej docisnę ja. Dobra, nie działa. Czasami się podświetla na zielono, to teraz wam tego nie pokażę. To z wnętrza chyba tyle, jeśli są jakieś problemy. Aha, nie, nie wszystkie. Tutaj jeszcze oczywiście, zobaczcie. To trzeba będzie dokręcić. I tutaj jeszcze z boczkiem jeszcze jedną rzecz, ale to za chwilę do tego wrócimy. Jest pęknięta tutaj deska. Cała ta półka, o tutaj jest pęknięta, tutaj jest pęknięta, tutaj nawet w kilku miejscach tam popękało. Tutaj to już pokazywałem. Tutaj. I chyba już więcej nie. Oczywiście można ją wymienić, ale proszę pamiętać, że to jest koszt. Można na razie to zostawić. Prawdopodobnie ten samochód stał dużo na słońcu, bo kupiłem go właśnie gdzieś tam na wsi. Prawdopodobnie cały czas stał na słońcu, bo wiecie, jak na przykład stoi, nie wiem, w mieście gdzieś to raz stoi w cieniu, raz stoi w słońcu, bo nie wiem, jak jest jakiś wieżowiec czy blok, który raz zakrywa słońce, a raz jest słońce, nie? Więc podejrzewam, że tam cały czas stał w słońcu, bo to w jakimś polu, czy na podwórku, czy gdzieś, nie? I popękało to. Tego od razu musimy się pozbyć, wam mówię, bo jak za każdym razem wsiadam do tego samochodu, to czuję taki zapach, jakbym wchodził do toalety, więc wypadałoby to tego się pozbyć. O, nawet różaniec jest. Aha, to wiem skąd już tutaj druga część tego różańca się wzięła. Nie mam nic do religii absolutnie, ale to przeszkadza i ogranicza widoczność. Nawet nie wiem, jak to teraz tu odczepić. Muszę wyłączyć kamerę i to zaraz poodczepiać. Jakoś ktoś to pozawiązywał. Pewnie trzeba lusterko jakoś odczepić czy coś. Dobra, zaraz sprawdzimy to, bo to i lusterko trzeba pozostawić, żeby było z widocznością do tyłu. No. Dobra, ja się zaraz tym zajmę, no muszę jedną rękę sobie zwolnić. Pokażę wam jeszcze, co jest tutaj koniecznie natychmiast do naprawy, wymiany. Klapę bagażnika otwieramy tą tutaj dźwigienką. Taka sama była w Fiatach 125P i prawdopodobnie w Polonezach Caro, nie pamiętam, ale no jak tutaj jest, to i w Caro też była. W Borowiczach nie pamiętam, czy też taka sama była. Pociągamy do góry, bagażnik tam się otwiera. I zwróćcie teraz uwagę, co się dzieje dalej.
Klapa owszem się otwiera, ale opada, także te siłowniki albo do naprawy, albo do wymiany. No niestety, musiałbym chyba tak trzymać. Dlatego też za bardzo nie pokażę dzisiaj tutaj wnętrza. Ale następna rzecz. Może to ja sam zjebałem. Patrzcie, spróbuję zamknąć. Otwiera się. Próbuję może z niskiej odległości. Nie. Klapa się nie zamyka, więc zamek rozwalony. Prawdopodobnie albo jakiś przyblokowany, więc to też jest do naprawy. Spróbuję mimo wszystko jakoś środek pokazać. Może jedną ręką będę trzymał klapę. No dobra, spróbuję może jakoś na ramieniu oprę. No, będzie ciężko, ale spróbujemy. Deska. Nawet nie właśnie, nie mam za bardzo jeszcze jakiej zamontować, no bo widzisz, jak ja muszę tutaj jedną ręką trzymać klapę, to nie za bardzo jest, no. Mi na nim aż tak nie zależy, no ale żeby było jak w oryginale, no to wypadałoby ją jakoś tutaj podwiesić, nie? Deska jak deska, taka jak i w starych Polonezach. Natomiast tutaj ktoś ją oszpecił, prawdopodobnie jakieś głośniki zamontował. Tak trochę krzywo, obskurnie. To jest moja... Czekaj, czekaj, bo ja muszę jedną ręką to. To jest moja plandeka, którą przykryję ten samochód na czas śniegu, żeby tutaj jeszcze bardziej nie pognił. No więc nie wiem, czy dam radę to pokazać jedną ręką. No zobaczmy, jaki tutaj stan. Kurwa. No... Nie jest aż tak tragicznie. Tutaj tylko trochę, a tutaj pod kołem, przynajmniej w widocznej części, bo nie wiadomo jak pod kołem, ale wokół koła nie wygląda tak tragicznie. Jest podnośnik. Dobra. Muszę to podnieść. O, i dobra. I patrzcie, żeby nie było. To też będziemy musieli naprawić albo wymienić. Nie wiem, czy to jest rozjebane coś tu. Tutaj raczej nie, bo tutaj jest to w całości, chociaż spawane. Ale, no nie wiem, w każdym razie się nie zamyka. No, patrzcie. No i co? I dalej otwarta. No więc to pójdzie jako jedna z pierwszych rzeczy do naprawy. Ktoś jeszcze przy okazji pytał, czy to jest GLI, czy GSI. Jednak jest naklejka, ale jakaś wypłowiała, bo chyba normalnie ona była biała. GLI 1.6. Następna rzecz to drzwi od strony kierowcy. Spróbujmy je zamknąć. Niestety zamek się kręci wokoło, a nawet tak wyciągnąć, o to da radę go wyciągnąć razem z zamkiem. Jest więc zamek rozwalony. Pipeć, czyli ten bolec nie wchodzi do środka, odbija. Więc pewnie coś jest problem z zamkiem, ale tutaj... Czekaj, ja położę kluczyk, żeby nie zasłaniać.
Czekaj, muszę to tak odblokować. O, to chodzi. To chodzi elegancko, nie? Więc nie wiem, co tu jest. Czemu ten nie chodzi. I tutaj z tym bębenkiem jest problem. Nie zauważyłem tego przy zakupie. To by była ostatnia rzecz, o której bym pomyślał, że może nie działać. Jak reszta chodzi, nie chodzi, to czemu miałby zamek być rozjebany? Ale i tak bym go kupił. Przecież takie coś jak zamek, to jest pikuś przy reszcie. Jeśli silnik chodzi, jeśli auto jeździ, jeśli nie ma jakichś większych problemów, no to nawet bym o tym nie pomyślał. Dobra, ale przejdźmy się jeszcze z drugiej strony. Tutaj wszystko chodzi elegancko. Zanim jeszcze przekręcę kluczyk, to oczywiście pokażę, że bolec jest w dole, wciśnięty. O, bolec wyszedł na górę, otwieramy. Jest elegancko. Bolec wchodzi do dołu, wchodzi, możemy zamknąć. Ale po zamknięciu odbija bolec, więc w sumie też można by było to naprawić, bo teraz muszę go tak, chyba że tak w Polonezach było, bo tak mogło też być, nie? Więc muszę go już normalnie zamknąć. Bo mogło tak być, że wiesz, zamykam drzwi, trzasnę i bolec wychodzi na górę. Może tak być, mogło tak być w Polonezach, ale nie wiem. Następna rzecz. No, jeszcze raz otworzę, bo muszę się tutaj dostać. Odblokować tylne prawe drzwi. No, nawet nie wiem, czy lewą ręką, czy prawą ręką to powinienem robić. Najpierw może pokażę. Klamka jest połamana, tak zwana klamka wyłamka w Polonezach. Te klamki były chyba w którychś jeszcze samochodach DU. Podobno, nie wiem, w Nexiach, czy w Nubirach, czy gdzieś. Podobno, ale no nie wiem, ja na DU za bardzo się nie znam. I jest połamana po prostu tutaj. I żeby ją otworzyć, to trzeba szarpnąć chyba jakoś za to. Zaraz zobaczymy. Raz mi się to udało. Moment. Jakie może... Nie no, lewą trzeba, no bo jak? O kurwa, no poszło. Oczywiście palca sobie przyciąłem, ale poszło. Tu mi coś takiego odpadło. Znaczy to już leżało, ale nie wiem od czego to jest. Przy okazji może ktoś powiedzieć, jakaś listewka, ale od czego? Nawet jeszcze nie zauważyłem, od czego ona mogłaby odpaść. Nie wiem od czego. Nie zauważyłem, od czego ona wyleciała. Możecie przy okazji powiedzieć. Pokrowce mamy. Z tyłu i z przodu mamy pokrowce. Nawet jeszcze nie sprawdzałem, czy fotele i kanapy są poniszczone. One są brzydkie, nieoryginalne, jakieś, wiecie, z hipermarketu czy z jakiejś stacji benzynowej. Niestety zagłówki są od Volkswagena, ale to tam, to pikuś, można zdjąć, można zostawić, to tam, to jest kosmetyczna sprawa. Można kupić przecież nowe, przecież takie logo DU, FSO, czy z jakimś logo Poloneza, albo jeszcze jakieś inne. Myślę, że teraz na Allegro to robią na zamówienie różne. Dobra, zamknijmy te drzwi.
No, teraz co tam pod maską się dzieje? To, co mi się pierwsze rzuciło w oczy, to oczywiście tutaj tak lekko pordzewiała ta pokrywa bodajże od filtra powietrza. Tutaj mamy płyny od spryskiwaczy, to jest chyba od chłodnicy. Jeszcze się zapoznaję z tym samochodem, jeśli gadam głupoty, to proszę mi wybaczyć. To jest chyba, tak, wspomaganie kierownicy, a to jeszcze nie wiem od czego jest za bardzo. To pewnie napisane filtr, nie, filler, no jeszcze nie wiem do czego to jest. Nie podobają mi się właśnie te dwa kable, ten i tamten, zielony, tak brzydko izolacją pokryte. Możliwe właśnie, że z tego powodu tutaj jest jakieś są zwarcia, tak jak pokazywałem z tymi kontrolkami. Sprawdzimy to też. Aha, i wyciek jakiś tam był jeszcze, zaraz, nie wiem czy go pokażę, teraz muszę koło przekręcić, chyba tak, chyba muszę przekręcić koło, zaraz, poczekajcie. Też nie wiem, czy będzie to widoczne, bo koło wypadałoby trzymać, ale zaraz spróbujemy. Jest widoczny tam wyciek na końcu w silniku. Zaraz to postaram się pokazać, też to mechanik powinien obejrzeć. Spróbuję go teraz jeszcze odpalić, bo wspomaganie kierownicy chodzi tylko przy odpalonym. A tak za bardzo tutaj nie ma sensu się siłować. Przy okazji pokażę, jak chodzi, no więc sprzęgło do oporu. No i spójrzcie. Czy pójdzie za pierwszym razem? A, widzisz. Poszedł za drugim. A może za krótko trzymałem. Dobra, ja jeszcze się przyzwyczajam do tego auta, także wybaczcie. I zwróćcie uwagę jeszcze raz. Nacisnę hamulec. Zniknie ta kontrolka. A właśnie. Spróbuję teraz przekręcić na fulla na prawo. Nie wiem, czy nie puści, wiesz, pod koniec. No pewnie, że puści, no. Ale może będzie widać. Spróbujmy, zobaczmy. Przy okazji posłuchajmy, jak chodzi. Nie wiem, czy będzie widać na kamerze. Ja to widzę, ale czy widać to na kamerze? Moment, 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 bo ja muszę to jednocześnie patrzeć i w kamerę i tam. O! Na samym końcu, chyba myślę, że teraz widzicie, tam jest mokro. To tamte miejsce, no więc musi ktoś to obejrzeć. Ja nawet jakbym chciał sam, to tego nie dam rady przecież zrobić. No jak? Raz, że się aż tak nie znam, nawet z książką, to dwa... Przecież nie mam podnośnika, muszę to wszystko wymontować, zobaczyć, nie? Dobra, zaniesiemy to zawieziemy go do mechanika. Będziemy myśleć, co dalej. Zerknę jeszcze w moje notatki, czy czegoś nie pominąłem na takie pierwsze tutaj naprawy. Oczywiście blacharka jeszcze, ale to nie jako pierwsza rzecz. Oczywiście wkrótce to zrobię, ale nie jako pierwszą. Tutaj na dachu mamy burchle. No w różnych miejscach. Możemy teraz się przyjrzeć za dnia.
Nie ma aż tego tak tragicznie, no ale jak ludzie mi mówią, że rób, rób, rób to szybko, bo będzie ci dach przeciekał, no to zrobimy, no. Może jeszcze mówię, nie teraz, nie w tym miesiącu, może za miesiąc, może szybciej. Zależy jak tam z gotówką będzie. Więc burchle tutaj są. No i to. No i to jeszcze trzeba tutaj wyciąć będzie to. Są takie reparaturki na Allegro za 15 zł. Także będzie można to wyciąć. Tutaj dospawać, dorobić. Z drugiej strony też jest trochę tam, ale nie aż tak dużo. Gdzie on tu był pognity? Czekaj, może to nie był ten, tylko przedni. Przedni to chyba był. No, przedni, tak, bo na tylnym nie ma, przednim jest trochę, więc też teoretycznie można i cały błotnik wymienić, nie? Może nawet i to taniej wyniesie. Nie wiem, jakie są ceny, bo nie sprawdzałem poszczególnych części, ale no sprawdzimy sobie to. Tu jakiś ptak mi narobił, ale tu już nie będę się czepiał. Zamknijmy sobie pokrywę silnika, pokażę wam coś jeszcze. Tutaj zapomniałem jeszcze o tym powiedzieć, że jest taka dziura i wgniecenie. Podobno właścicielka uderzyła w sarnę. Jedni ludzie mi mówią, aha, i tu jeszcze jest, tak? No więc możliwe, że w sarnę. Niektórzy ludzie mi mówią, że gdyby w sarnę przywaliła, to w ogóle cała by maska była w ogóle wgnieciona i szyba by poszła. No nie wiadomo, co tutaj się w ogóle wydarzyło, no ale jest coś takiego, no to trzeba, wypadałoby to albo zrobić, albo wymienić całą maskę. To mnie martwi, bo wiesz, to wyklepać nie problem, ale czy to się da tutaj, czy jest sens tutaj, wiesz, jakąś szpachlę nakładać, nie wiem. To jeszcze jest połamane, taka kosmetyczna rzecz, to jest właśnie bardzo możliwe, że w jakąś sarnę przywaliło. Ale też kosmetyczna, to też można wymienić. No i dobra, pokażę wam jeszcze jedną rzecz ze środka. Prawdopodobnie nie chodzą też spryskiwacze, ponieważ naciskam tutaj, to było chyba to, zdaje się. Nie, to są tylne, a przednie powinny być w takim kładzie chyba tutaj. Ale nie, no. Poszło, działa, jest! A myślałem, że nie działają. A działają, trzeba dłużej przytrzymać. Tu nie można tak króciutko, że cyk, cyk i już, tylko trzeba przytrzymać, zobaczcie. Zobaczcie, trzeba przytrzymać i dopiero wtedy pryskają, czyli płyn jest, super, spoko, spoko. Już się martwiłem, że nie działają, że może to jakieś zwarcie, a jednak działają, więc przepraszam tutaj za wprowadzanie w błąd, no ale mówię, zapoznaję się z tym autem. Jeszcze jedna jest rzecz. Zwróćcie uwagę, tutaj mamy włącznik świateł przeciwmgłowych. No nie mogę teraz sprawdzić, czy działają, ale zakładam, że tak. Chociaż on tak dziwnie, on nie ma kliku, tylko naciska się i tego. No nie wiem, czy on wchodzi, czy nie wchodzi. No trzeba będzie zobaczyć tam z tyłu. Ale taki sam jest tutaj.
Czekajcie na ostrość. Taki sam jest tutaj, zwróćcie uwagę na ikonkę. Taka sama jest ikonka, jak i tutaj. I który z nich jest właściwy, nie? Rozmawiałem z jedną osobą, która też ma Poloneza Plusa. Powiedział, że u niego tu jest zaślepka taka sama jak tutaj, że tutaj nie ma nic. I nie wiem, wiecie co, rozmawiałem z właścicielem jeszcze przed zakupem i on mi to tak było zimno, to tak ledwo to pamiętam, bo stałem w samej bluzie i tak ledwo pamiętam. I on coś mi powiedział tak, że jak będziesz jechał 80, to naciśnij ten tutaj przycisk, to ci będzie lepiej wiał ten, tutaj wentylacja. Albo to jest właśnie, zaraz, bo jak ja naciskam to, to słychać, jak tam w silniku coś pracuje. Momencik. No, może otwórzmy maskę, zobaczymy ogólnie, co to jest. Zobaczmy, co to jest, do czego to jest w ogóle. Tu jakiś wiatrak chyba się włącza. No, z jedną ręką ciężko będzie to zrobić, ale damy radę. Dobra, spróbujmy jeszcze raz to tam włączyć. To co tutaj się włączy? Gdzie to chodzi? Tutaj, z przodu. Czyli to jest do chłodnicy, ale przycisk jest od świateł takich prawdopodobnie od jakiegoś starego Poloneza ktoś go chyba wziął. Nie wiem, no możecie powiedzieć, no. Od Caro albo od Borewicza, czemu to jest od świateł przycinkowych? Chyba ktoś go tutaj zamontował, bo mówię. Ale czy to było fabrycznie? No nie wiem, jak to w Polonezach było. Czy był taki wentylator? Możecie powiedzieć, nie wiem. Także z grubsza, proszę Państwa, to jest tyle, co tutaj sobie założyłem, zanotowałem. Tak jak mówię, blacharką będziemy się zajmować później, a teraz pojedziemy sobie w następnym materiale. Ponaprawiamy to sobie tutaj, pojadę do mechanika, pozamawiamy te części. Czy on zamówi, zobaczymy jak tam wygodniej mi, czy jemu. Może ma dojście jakieś ze szrotu, czy skądś, zobaczymy, porozmawiam. Także będziemy się bawić tutaj, będziemy nagrywać, będę tutaj, wiecie, takie dzienniki co 2-3 dni, co parę dni tutaj nagrywał, co dalej z tym Polonezem. No i czekamy na pierwsze tutaj jazdy. Czekamy tutaj na pierwsze jazdy. Ja jestem bardzo zadowolony, jest elegancko ogólnie, jestem przeszczęśliwy. Czasami nawet naprawdę nie dociera do mnie, że w końcu zebraliśmy tę kasę i kupiłem. Ale jestem naprawdę mega zadowolony, no tyle czasu <laughs> marzyłem o tym, no i udało się. Super! To ja jeszcze nagram w ogóle filmik, w ogóle wydrukuję na kartce chyba, albo laptopa wezmę tutaj do środka i przeczytam wszystkie te osoby, które tam pomogły przy tej akcji zakupu, przy tej zbiórce. Przeczytam wszystkie te osoby.
No i nie wiem, co powiedzieć ogólnie, ale naprawdę jestem zaskoczony i no naprawdę jeszcze mi nie dociera, że to mam, ale to naprawdę długo na to teraz widzisz, z nerwów aż tutaj wciskam sprzęgło tako. Jestem zaskoczony, zaskoczony. Będę naprawdę starał się, żeby były fajne filmiki. Coś potem zrobimy już z montażem, z jakąś muzyczką. Jak widzicie, dzisiaj przytargałem kamerę tutaj VHS, żeby był taki klimacik i obraz z tamtych lat, z epoki. Ta kamera jest z 98 roku, ja ją mam od nowości. Polonez jest z 1999, więc podobny rok produkcji, prawda? Podobna epoka, więc no będę starał się, żeby ten klimacik tutaj zachować. Jeszcze tutaj przyniosę jakieś różne rzeczy z tamtej epoki, z lat 90. I będę też tutaj pokazywał w samochodzie. Będziemy tutaj to utrwalać. No bo jak jeszcze raz ja mówię, jest to element lat 90., jest to element naszego dzieciństwa. Myślę, że wielu z Was jeździło polonezami jako dzieci, jako pasażerowie, bo wasz ojciec, wujek czy dziadek miał, czy nie wiem, jakaś taksówka, czy znajomy. Więc jest to ogólnie element tego, co ja pokazuję na tym kanale, czyli widzicie, stare gry, stare komputery, stare konsole, stare jakieś czasopisma, stare kasety wideo. No to i Polonez do tego pasuje idealnie. Będziemy kupować jeszcze takie następne rzeczy, będziemy je pokazywać. No cała esencja tego kanału i całego tego zakupu, tego Poldona jest właśnie tutaj zachowana, więc oczywiście dziękuję, mówię, ja wygadam już głupoty, bo widzicie, ja jestem już ogólnie jestem nieprzygotowany ogólnie do tej sytuacji, do tej roli, że już tak szybko kupiliśmy samochód. Ja myślałem, że będziemy jeszcze przynajmniej przez pół roku zbierać na tych live'ach, a tu widzisz, już jest, tu już jest po prostu. Jestem nieprzygotowany w sensie takim, że jestem taki zaskoczony, że to się udało, że taką dużą zabawkę mam tutaj. I jak widzicie, nagrywam filmiki, będę nagrywał filmiki, bo to jest kupione na kanał, tak jak wszystkie rzeczy, które ja kupuję, czy gierki, czy konsole, czy jakieś kasety wideo, czy czasopisma, ja to wszystko kupuję, by nagrywać filmiki. Ja z tego za bardzo nie korzystam poza filmikami, poza nagrywaniem, prowadzeniem kanału. Więc to wszystko jest właśnie, żebyśmy my wszyscy z tego korzystali, żebyście wy to oglądali i żeby zachować ten tutaj klimacik lat 90., 80., wczesnych lat 2000. To jest właśnie po to to wszystko jest, po to to wszystko jest, żeby ten duch tego czasu zatrzymać, żeby nasze wspomnienia tutaj były, prawda? Dobrze, to na razie na dziś wszystko. Zapraszam do następnych live'ów, zapraszam do następnych tutaj kącików z naprawy właśnie Poloneza, z eksploatacji jego. W końcu mam nadzieję, że już może już w najbliższych jakichś odcinkach się nim tutaj przejedziemy. I to by było na tyle. Naprawdę jeszcze raz kłaniam się i dziękuję wszystkim osobom, które mnie wspierały, mnie i tą zbiórkę wspierały i które mnie oglądają, i cieszmy się dalej, niech ten kanał nadal istnieje i niech tutaj gra gitara, prawda? Tak kłaniam się i dziękuję i zapraszam do następnych materiałów. Cześć. I dajcie jeszcze znać, czy taka koncepcja nagrywania taką starą kamerą w takiej jakości <laughs> jest ciekawa, czy wam to się podoba. Na razie.
No, jak to teraz się wyłącza?